Dzień dobry, dzień dobry, dobry wieczór. Witam Was bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Dzisiaj tak troszkę warunki polowe, ale myślę, że piękniejsze niż zwykle, bo jesteśmy w Kartuzach, w stolicy Kaszub i myślę, że po tym, co widzicie za mną tutaj, a także jakbyście widzieli to, co jest przede mną, to byście nie mieli już nigdy, nigdy wątpliwości, że Kaszuby są piękne, a są naprawdę przepięknie, przecudowne i warto o tym pamiętać, warto o tym wiedzieć na co dzień, z jak fantastycznymi miejscami mamy do czynienia na co dzień i w jak fantastycznej krainie zwanej Szwajcarią Kaszubską się znajdujemy. No i w jak fantastycznym miejscu już w tę sobotę będziemy ścigać się w ramach czwartego Kartuzja Półmaratonu, Kartuskiej Piątki, marszu z kijami czy biegi dzieci i młodzieży Małe Kaszuby Biegają. Drodzy Państwo, koleżanki i koledzy, jesteśmy w stolicy Kaszub.
W pięknym miejscu, w tej chwili wyspa Łabędzia, fontanna, można wynająć tutaj rowerek, łódkę, żeby przejechać się tutaj nad jeziorem. Widok na kartuską kolegiatę, miejsce szczególne, symboliczne, tak jak powiedział w zapowiedzi, w zapowiedzi burmistrz Kartuz Mieczysław Grzegorz Gołuński, to właśnie od tego klasztoru rozpoczęła się historia Kartuz. Klasztor szczególny na, myślę, że nawet na skalę światową, w kształcie odwróconej trumny. Tutaj Kartuzi, zakon Kartuzów kiedyś stacjonował i od tego właśnie pochodzi nazwa miasta Kartuzy. Drodzy Państwo, ja bardzo się cieszę, cały nasz zespół bardzo ogromnie cieszy się, że nareszcie nadchodzi ten moment, ta chwila Kartuzja Półmaratonu. To jest wydarzenie szczególne w całym biegowym roku na Kaszubach i cieszymy się, że w tym roku zapowiada się naprawdę super zabawa, super impreza, super wydarzenie. Frekwencja również zapowiada się wspaniała. Cieszymy się, że chcecie być z nami. Tutaj spojrzę, czy macie na początku jakieś pytania i za chwilę opowiem o trasie. Pakiet startowy Nordic Walking można odebrać tuż przed startem. Czy jest jakaś określona najpóźniejsza godzina? Patrycja, biuro zawodów jest oddalone od startu jakieś dwa kilometry, półtorej kilometra, także ja tutaj polecam maksymalnie godzinę przed startem pojawić się w biurze zawodów. Mapka sytuacyjna dostępna jest na stronie Półmaraton Kartuzy. Czy będą prysznice, czy będą natryski? To wszystko jest jeszcze dogadywane. Zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądać. Będziemy się starać, natomiast nic nie obiecuję. Cykl dwa tysiące dwudziesty zakończony. Co dalej? No jak co dalej? No, czekamy tutaj na Wasze uwagi, poprawki i potem będziemy mówić, co dalej. Klasyfikacja jest dostępna na naszej stronie kaszuby biegają kropka p l. Cześć Stasiu, cześć Tomku, cześć wszystkim. Stasiu na pewno ostro przygotowuje się do startu, to dla niego bardzo ważny start. Słuchajcie, trasa. Wczoraj byłem na trasie, za chwilę tutaj po live'ie też wczoraj rowerem, dzisiaj będę chciał się trochę przebiec, oczywiście nie półmaraton, ale jakąś dyszkę zrobić. Trasa jest magiczna. Kto był w polskich górach, kto był w Bieszczadach, w Sudetach, w Tatrach, w Beskidach i w innych pięknych miejscach, ten wie, jak, jaka piękna jest tam zieleń, klimat i inne rzeczy. To samo jest na trasie Kartuzja Półmaratonu. Słuchajcie, jest przepięknie. Naprawdę wczoraj po prostu czułem się jak na wakacjach na tej trasie i powiem Wam, że było cudownie.
Jeśli chodzi o podłoże, podłoże sto procent szutrowe. Pod koniec trasy będzie trochę błota i kamieni, także łatwo nie będzie. Zbiegi, podbiegi. Trasa dynamiczna, ale ciekawa, urozmaicona z zakrętami, podbiegami i zbiegami, także na pewno będą emocje. Emocji również nie zabraknie na mecie. To ja już postaram się, żeby tutaj ten klimat był, żeby było głośno, żeby był hałas, żeby zbudować ten klimat, bo ci, którzy pobiegną na pięć kilometrów, na dwadzieścia jeden kilometrów, ci, którzy pójdą z kijami, wiemy, jak to jest ważne, ten doping, te oklaski, żeby nagrodzić ten wasz wysiłek. Słuchajcie, co jeszcze? Trasa, tak jak wspomniałem, podłoże szutrowe, sto procent las. Generalnie trasa zacieniona, także nie powinno być problemów ze słońcem, proszę się o to nie martwić. Pogoda również zapowiada się dobra do biegania. Nawet dzisiaj patrzyłem, że lekko ma pokropić na starcie, tylko już na dekoracji będzie ładnie, jeśli chodzi o półmaraton. Co jeszcze? O dwunastej zaczynają się biegi dzieci i młodzieży. To wsz-, wszystkie biegi dzieci i młodzieży na Stadionie Miejskim w Kartuzach. Tam e, biuro zawodów, dekoracje i same biegi towarzyszące przedszkolaka, rywalizacja dzieci i młodzieży, wszystko na stadionie. Natomiast na piątkę półmaraton i e, Kartuzja półmaraton, na piątkę półmaraton i marsz z kijami, e, biuro zawodów, dekoracje e, w Parku Solidarności, Kartuskie Centrum Kultury, a starty w lesie na wysokości ławki asesora na końcu ulicy Chmieleńskiej. To wszystko macie opisane w programie na stronie półmaraton kartuzy kropka p l. Co jeszcze? Na koniec przygotowaliśmy dla Was szereg atrakcji folklorystycznych, kaszubskich, ponieważ Kartuzja Półmaratonowi towarzyszyć będzie trzydziesty Jarmark Kaszubski. Bardzo serdecznie zapraszam i proszę Was, żebyście zostali do końca. Będą koncerty, będą stoiska z rękodziełem kaszubskim, także szczególnie dla turystów myślę, że będzie to ważna atrakcja. A tych turystów takich biegowych, sportowych już dzisiaj w Kartuzach widziałem. Wczoraj też spotkałem biegaczy, którzy już trenowali do Kartuskiej Piątki. Bardzo się cieszę, że Kartuzy już żyją tym, co się w sobotę tutaj będzie działo. Patrycja, jaki limit czasu na marsz z kijami? Marsz jest rekreacyjny. To należy podkreślić. Marsz jest rekreacyjny, nie ma żadnej klasyfikacji. Na mecie będzie medal, będzie losowanie nagród i marsz jest rekreacyjny, czyli tutaj Idziemy swoim tempem, dla zdrowia, dla ruchu, w myśl zasady ruszaj się, bądź aktywny, nie siedź w domu. Także Patrycja, swoim tempem, spokojnie. No, najlepiej tak, żebyś zdążyła do piętnastej trzydzieści do startu półmaratonu. Cóż, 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 cóż jeszcze? Jeśli macie jakieś pytania, to bardzo proszę, to jest dobry moment, żeby je zadać. Jeśli chodzi o półmaraton, program myślę, że wszyscy znają. O dwunastej biegi dzieci i młodzieży, czternasta Kartuska piątka, a także marsz Nordic Walking, piętnasta trzydzieści start biegu głównego, czwartego Kartuzja półmaratonu. Na koniec dekoracja i koncerty na scenie w Parku Solidarności. Biuro zawodów czynne będzie od godziny jedenastej. Będzie można się jeszcze zapisać, zarejestrować dla tych, którzy nie zdążyli, a chcieliby z nami pobiec, chcieliby być w tym dniu aktywni. Jeśli chodzi o atrakcje turystyczne miasta Kartuzy, stolicy Kaszub, na YouTubie PomorskiSport, a także tutaj na naszej stronie na Facebooku czy internetowej Kartuzja Półmaraton albo Kaszuby Biegają kropka p l dostępny jest wywiad z gospodarzem tego miasta, z burmistrzem Mieczysławem Grzegorzem Gołuńskim. On e, mówi o tym, co można tutaj zobaczyć, o walorach turystycznych. E, Ja mogę powiedzieć tylko tyle, szczególnie dla tych, którzy będą tutaj na weekend, turyści z całej Polski, z zagranicy, z różnych stron Europy, z Litwy, Hiszpanii i dzisiaj dyrektor mówił, że chyba nawet z Francji jakiś biegacz tutaj się wybiera. Muzeum Kaszubskie, spacery z przewodnikiem po Kartuzach, kolegiata kartuska, tutaj Wyspa Łabędzia, za chwilę Wam pokażę, kamerkę wezmę w dłoń i Wam pokażę, jak tutaj jest pięknie. Wokół jeziora Kartuskiego jest dwa kilometry, także jakby ktoś chciał się rozbiegać treningowo, ładna, to się nazywa Gaj Świętopełka, tutaj asfaltowa ścieżka około dwa kilometry wokół jeziora, tam, czekajcie, tu, nie, tak, tam obok kolegiaty, za kolegiatą, bokiem kolegiaty jest Kartuskie Centrum Kultury, także tutaj, żeby się rozbiegać, żeby przejść się przed startem, to polecam. Co jeszcze można zobaczyć w Kartuzach? Piękne lasy kartuskie, przepiękne, naprawdę, no ja wczoraj byłem oczarowany, to zobaczycie na trasie. Można przejechać się Meleksem po Kartuzach, Kartuski rynek również piękny. Poza Kartuzami Złota Góra, naprawdę jest co robić, a tutaj nad jezioro, które poddane jest oczyszczaniu, można wybrać się rowerkiem lub łódką, które można tutaj wypożyczyć.
Słuchajcie, no co mogę jeszcze dodać? Jeśli nie macie żadnych pytań, ja przyjechałem tutaj specjalnie po to, żeby pokazać, trochę opowiedzieć o tym, co nas czeka. Coś jeszcze pokazać, za chwilę Wam pokażę. No i cóż, tak jak już mówiłem, zapisać się jeszcze można. Zapraszam do Kartuz, żeby pozwiedzać, przyjechać troszkę szybciej, zostać troszkę dłużej i żeby przede wszystkim przyjechać z dobrym humorem, z dobrym nastawieniem, bo to jest najważniejsze, słuchajcie. Błędy zawsze się zdarzają i myślę, że te błędy też będą tutaj w sobotę nieuniknione, natomiast my wszystko robimy, żebyście czuli się u nas jak najlepiej, żebyście byli ugoszczeni jak najlepiej, żebyście poczuli tę piękną kaszubską atmosferę i my, organizatorzy, samorząd, a także e, wszyscy mieszkańcy czekamy na Was. Władek, Dawid, sprawdź drugi kilometr na piątym kilometrze, co się tam dzieje? Pojadę, pojadę. No pobiegnę, stąd pobiegnę, mam samochód zaparkowany przy kolegiacie, także pobiegnę tam stąd za chwilę. E, co tam się dzieje, Władku? Ja byłem wczoraj, wszystko było w porządku. E, także słuchajcie, mam coś Wam do pokazania. Się wyostrzy czy nie? Może nie. Słuchajcie, oficjalny medal czwartego Kartuzja półmaratonu. E, tak się prezentuje. Mogę go założyć, żebyście zobaczyli. W miarę taki jest, nie? Także całkiem spoko. Full lux, słuchajcie, full lux. E, co jest napisane na medalu? Jeśli potrafisz, a, e, jeśli potrafisz o czymś marzyć, to potrafisz tego dokonać. Jeszcze raz. Jeśli potrafisz o czymś marzyć, to potrafisz tego dokonać. Tak mawiał Walt Disney. Słuchajcie, jeśli marzycie o tym, żeby w pięknym stylu zrobić, zaliczyć, przebiec e, sobotni półmaraton, to znaczy, że potraficie tego dokonać. I to motto będzie na mecie na Was czekało. Także słuchajcie, jeszcze raz zapraszam. Pozdrawiam z Kartuz, z Wyspy Łabędziej. I cóż, widzimy się w sobotę w Kartuzach. Będzie można się zapisać na miejscu w biurze zawodów, do czego zachęcam. Każdy będzie dopuszczony do startu, bo trzeba się ruszać. Zdrowie, ruch w tych czasach są bardzo, bardzo ważne. Pokażę Wam teraz, jak tutaj wygląda i to na dzisiaj wszystko. Trzeba, ja się tutaj jeszcze trochę przebiegnę, buty są. Buty są, także słuchajcie, jest git. Ja się tutaj trochę przebiegnę, no i trzeba lecieć dalej do pracy i przygotowywać się do soboty. Hej wszystkim.